Rolnicy zapewniają nam wszystkim bezpieczeństwo żywnościowe. Jesteśmy im za to wdzięczni każdego dnia. Dzięki naszym rolnikom i przetwórcom, nawet w trudnym czasie pandemii, żywności nam nie brakowało. Przyszłość rolnictwa to nasza wspólna przyszłość i musimy o nią dbać. Europejska Wspólna Polityka Rolna i Zielony Ład to wielka szansa dla rolnictwa w Polsce, szczególnie dla małych i średnich gospodarstw rodzinnych. Bo to one są podstawą rolnictwa, to one najlepiej dbają o ziemię i o zwierzęta. siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych uzyskała Polska w Unii na najbliższe siedem lat, w tym sto pięćdziesiąt miliardów na rolnictwo. Największe fundusze w historii. Wielka inwestycja w naszą wspólną przyszłość. Będziemy wspierać polskie gospodarstwa rodzinne, produkujące zdrową żywność wysokiej jakości, dbające o środowisko. Szczególnie mocno wspierać będziemy rolników dbających o dobrostan zwierząt. To nie tylko unijna, ale także moja osobista troska. Będziemy wspierać krótką drogę od pola do stołu i rozwój lokalnych rynków ze zdrową i świeżą żywnością z bliskich gospodarstw i bliskich pól. Będziemy rozwijać rolnictwo ekologiczne i nowoczesne rolnictwo precyzyjne, nowe technologie pozwalające na lepszą uprawę ziemi z poszanowaniem środowiska. Razem wykorzystajmy tę wielką szansę, jaką stwarza Europejski Zielony Ład. Polskie rolnictwo to nasz narodowy skarb, ale też i ważna część rolnictwa europejskiego. Chrońmy ten skarb i rozwijajmy go razem, dla nas i dla naszych dzieci. Polskim rolnikom w tym wielkim wspólnym zadaniu. Szczęść Boże!